Ale on ma luz. Chodziło o mnie. Czemu wy lubicie go bardziej ode mnie?
Dziadek, co ty robisz?
A dzisiaj każdy zawodnik z Ekstraklasy będzie miał dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, ale oszukałem, bo nie każdy, tylko każdy z pierwszego składu.
Aha, dobra!
Ale jak wyglądają składy? Czy ja pokazałem Elkę? Skibi Toilet? Cracovia, Górnik Zabrze, Jagiellonia, Korona, Lech, Legia, L K S Łódź, Piast Gliwice. Nie ma Kirejczyka, usunęli go z Fify, rozumiecie? Teraz jest jakaś mucha. No jestem totalnie załamany. Hashtag Kirejczyk wróć. Pogoń Szczecin, Puszcza, Radomiak Radom, Raków, Ruch Chorzów, Stal Mielec, Śląsk Wrocław, Warta Poznań, Widzew Łódź, Zagłębie Lubin i tyle. I pomagać mi będzie dzisiaj nie Misio, tylko Grzegorz.
Jestem popierdolonym kotem.
To Liga Mistrzów poza Ekstraklasą jest drugimi najważniejszymi rozgrywkami. Ciężko się nie zgodzić. W tej edycji Ligi Mistrzów gra Cracovia, Legia Warszawa, Pogoń Szczecin, a i Korona. Tak się wylosowało po prostu. No i zaczynamy wielkie symulowanie. Nie zabrzmiało to epicko. Te mecze w Ekstraklasie mogą być ciekawe, bo mogą być fikuśne. No i jeden jeden, ale fikuśny wynik. Wow. Cracovia remisuje z Zagłębiem. Korona wygrywa z Cracovią. Ej, ta Cracovia jest słaba. Dwa lajki i rozbijam tą szklankę na głowę. Fajnie. I w Lidze Mistrzów śledzimy najbardziej Cracovię, bo są w najmocniejszej grupie. Jest Ogorzały.
No witam pierdolą hejterów.
Bardzo lubię tego zawodnika, bo nie wiem kto to. Na przykład P S G, oni nie wiedzą, na co się piszą. I zobaczmy najlepsze akcje z tego meczu. Jest taka opcja. Ale tutaj akcja o dziwo P S G. Kozacka akcja. El Capitano, El Capitano, El Capitano. Co tu się dzieje? Czemu go nie atakują? Co to za chujowa bramka? Dzieciak załamany. Co wyście narobili? No i rzut wolny. Cristiano Ronaldo. Oh my god! Oh! No nie było bramki. Ale sznyta do Rakoczego. Rakoczy tutaj knap! Na tym początkującym to bez sensu. Rzut rożny. Makuch. Tutaj Kalman. Nie no, przecież to jest żałosne. No Cracovia leciutko prowadzi. Kalman, Karmal. Ogorzały, ogorzały! Ale żałosny jest ten poziom trudności. Dobra, koniec meczu. Ale w lidze Cracovia nie radzi sobie tak dobrze. No, z Milanem. Dobra, jest poziom Ultimate. O, Glikowi spadła już ocena. To nie moja wina. Michał Rakoczy. On jest lepszy niż Messi.
Dziękuję.
Dobra, ale tutaj Rakoczy uderzył, ale manioł. No, póki co to... Zajebiste dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. Polisie Giroud! Jezu, jakby oni to przegrali. Ale mamy remis. Legia wygrała trzy zero. No, Cracovia się odbudowuje. Pff, dobra, nieważne. To podniesie złotą piłkę? I nie ma nikogo z naszych? Liczyłem na Ogorzałego. To jest Kamil Ogorzały? A i on jest wypożyczony. No nie, najpierw Kirejczyka zabierają, a teraz Ogorzałego zabiorą. Złodzieje. No i Newcastle. Rzut karny dla Cracovii. Rakoczy, czy trafi? Czy pokona papieża? Papież leży! To zabrzmiało bardzo źle. Przepraszam. Ale sznyta! Ogorzały, patrzcie na tą technikę. Nikt tak nie umie. Nie, to będzie jeden do jednego Almiron. To jest kurwiarz. Ogorzały!
Krakoczy i gol! Jak oni mają dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, musi wszystko iść z planem. Newcastle, rzut karny. Nie wiem, kto u nas stoi na bramce. Majecki? Wow! Ale znowu już rzut karny. Ale teraz on trafi, no. Musi trafić. Makuch trzy do zera. Ale podanie do Almirona. Almiron uderzył. Ale Madejski. Madejski stadium. To on.
Co ty pierdolisz?
A wiecie, czyj to jest stadion? A ja wiem. Ale zostaw suba, bo jak nie, to on ci zrobi kuku na muniu. Dobra, ale te mecze rewanżowe przesymuluję, bo bez sensu je grać. Okej, Cracovia wygrała, <laughs> a z Radomiakiem już nie. Milanem znowu remis i z P S G remis, ale wyszli z grupy, prawda? A Cracovia to w ogóle walczy o życie. Korona wyszła, Pogoń też i Legia też. Cztery zespoły w jednej ósmej. Cracovia trafiła na Porto, Pogoń na Manchester United, Legia na Real i Korona na Milan. No i przechodzimy do meczu z Porto. W lidze to wszystko przegrywamy. To powinno być naprawdę łatwe. No bo kto tutaj jest? Zajdu? Nawet nie wiem kto to. Nie no, ja Krakowie doprowadzam do Ligi Mistrzów, a oni nie zaprosili mnie na mecz. Nie, nie piszcie do Cracovii. Serio. To był żart. Żart, żart, kurwa. Ale dzisiaj mam humorek. O! Ogorzały! Nie. Co to, kamerzysta będzie uderzał?
I'm Cristiano Ronaldo.
A nie, tu jest Rakoczy. Makalman! jeden zero. Ogorzały, Boże. Zrób coś. Uuu. Ty, to będzie uderzenie. Martinez! Co się wydarzyło? A tu znowu szansa dla Porto. Martinez! Kto to jest w ogóle? Co to za Martinez? Nie, on drugi raz strzeli? Madejski stadium nie obronił. Oni odpadną naprawdę. Z Porto? Przegraliśmy. Zaimponowali mi. Bo być tak dobrym i tak grać chujowo.
Coś nie coś potrzebie.
O, Cracovia ostatnio dobrze gra. I się zepsuło. Ale róbmy tak, jeden mecz taki grany, drugi symulowany. Nie no kur... Ja to wymyśliłem tą zasadę, żeby pokonali ich, a przegrali. Stal spadła, Cracovia i Widzew. A nie, Widzew jeszcze będzie walczył o utrzymanie w jakichś barażach, coś takiego. Legia mega nisko, Korona też. Top cztery ogólnie. Raków, Lech Poznań, Piast Gliwice i wygrywa Jagiellonia. Oby tak to się zakończyło w prawdziwym życiu. I z Piastem na drugim miejscu to w ogóle wymarzony sezon. D F B Pokal wygrywa Raków. Baraże wygrywa Widzew, więc zostają w lidze. Ej, się zrymowało. Ja mogę wam nagrać jakiś rapowy kawałek.
Proszę, nie rób mi tego.
Legia Warszawa wygrała z Realem i Korona z Milanem. W ćwierćfinale Korona Kielce pokonała Porto, Legia pokonała City, a Pogoń z Arsenalem przegrali. No i finał będzie polski, bo Korona pokonała Arsenal, a Legia pokonała Barcelonę. No i finał wygrywa Korona Kielce. Puchar Ligi Mistrzów w Kielcach. To nie brzmi realistycznie. A to jest chore, bo król strzelców ma piętnaście bramek w ogóle. Chyba nikogo nie sprzedali ogólnie, bo No bo dziewięćdziesiąt dziewięć overall to by musieli wyłożyć z trzysta milionów. O, Ben White. A widzieliście, że on nie interesuje się piłką nożną? Jesteśmy już w Koronie. Czemu są tylko dwa powołania? Trojak nie zasłużył?
Bo mi się smutno zrobiło.
A Sikawka ma czerwoną kartkę. Kurwi mnie. Kurde, a nie sprawdziłem pozostałych pucharów europejskich. No Korona naprawdę jest dobra. No i remis. Korona jest w takiej grupie, Lech Poznań w takiej, Piast w takiej, a Jagiellonia w takiej. No wszystkie powinny wyjść drużyny gładko. Nie no to jest Korona wszystko przegrywa. Czemu jak steruję jakimś zespołem, to on gra nagle słabo? Mam dwie lewe ręce? Tu trochę pospadało overalli. W sumie tylko Nono. Mecz z Paokiem. Tu jest tylko Sentino. Ej, kojarzę tego Despodowa. Bardzo dziwne. Jak Korona będzie grała w Lidze Mistrzów? Ale Sikawka tutaj leci. A Sikałka, Sikałka to jest, Sikałka, Sikałka. Czemu ten bramkarz nawet do niego nie podszedł? Wyczekał. No i tu znowu Sikawka. Sam na sam, ale go przecież Sikawka to jakiś gołt. Sikawka. O, Michalidis. No tak wiedziałem, że z Michalidisem nie ma szans. O, ale tutaj Sikawka prawie zabił. Hofmeister, Hofmeister, Kotarski. Kim jest Kotarski? Sikawka, Sikawka. I mamy dwa do zera. Sikawka, wielki Białorusin. Tak, on jest z Białorusi? Ale znowu Sikawka, z dystansu, ładuj. No załaduj. Ładuj! Sikawka, hat-trick! Drugi najlepszy napastnik na świecie? Bardzo prawdopodobne. Lewiatan. Jeszcze reklamy Lewiatanu mi zrobili. Ja po odcinku idę do Lewiatanu. Jak chcecie to zweryfikować, to zapraszam na Instagram. To była sneaky reklama. Szare chmury już w lidze. Manchester United. Ej, czy to jest mucha? To jakiś składzik Manchester United. Pavlidis?
To kurwa przeszkadza, gówniarzu.
Czuję bramkę. To nie wyglądało jak bramka. Płanik, ale tutaj Sikawka. No, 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 no. Kopnął Casemiro i tyle. Dobra, ale wielki Białorusin, Sikawka, mister Sikawka, co on wymyślił? Nie no, idiota, naprawdę. To chyba było niemiłe. Ale tutaj poszła szynyta, Jezu, Forens! On nie był na spalonym? Koniec meczu. Mega słaby mecz. Korona w świetnej formie?
No co?
Ten mecz to tak pokazał. Mecz z Lazio, mamy cztery punkty. A, jesteśmy pierwsi w tabeli, ale wyrównana grupa. Tak samo chujowa. No skład Lazio, Kimpembe. Podaj do Sikawki, on wszystko zrobi. Dobrze, Sikawka, do Nono. Nono. Provedel nie obronił, jeden do zera. Fajno, fajno. Dobra, ale tutaj Sikawka. O Jezu, jakie on ma uderzenie. Ale znowu Sikawka. <laughs> Znowu to zrobił. A to nie o to chodzi, kto mocniej uderzy, tylko o bramki chodzi.
Serio, kurwa?
On chyba o tym nie wiedział. Castellanos! O! Jezu, ale Kimpembe się poświęcił. Korona wygrała. Mam wrażenie, że Korona gra gorzej niż rok temu Cracovia.
A wiemy, gdzie Cracovia odpadła. Pozostałe trzy mecze symulujemy. Nie no, forma jest. A, z Lazio udało się znowu wygrać. No z Jagiellonią już nie. Z United już tak. No i z Paokiem też się udało wygrać. No Korona wyszła, to wiecie. Jagiellonia wyszła, ale ledwo. Warta wyszła. Piast wyszedł. Lech wyszedł, ale też ledwo. Korona trafiła na Atletico. Lech na Juventus. Warta na Manchester City. Jagiellonia na Barcelonę, a Piast na Manchester United. Myślę, że sześć ekip awansuje. No i mamy mecz. Kogo oni tu mają? Alvarez, Neves, Stones. Troszkę się pozmieniało. U nas ta sama dobra gwardia. Kwiecień?
Witam moi fani.
Kurwa, co tu się odjebało? Chyba ktoś zakończył karierę. Ale tutaj do sikawki, no Białorusin. Musisz, musisz, kończ to. No nie, Stoni. Misio, ratuj.
Spadaj, szczawiu.
Jeden na jeden praktycznie. O ja pierdolę, no nie wierzę, no. No nie. Kwiecień uratował nas. Rozumiecie to? No. Neves. Kwiecień, ej, on jest M V P. Jeszcze mamy rzut karny, Boże, to musi się udać. Na sto procent bramkę, na sto procent. Ej, co zrobił Oblak? Przecież to nie był mocny strzał. Ale mamy jeden do zera. Mecz się zakończył, tak? Nie, jak Korona wygra drugi raz z rzędu <laughs> Ligę Mistrzów, to będzie chory. Ty, przegraliśmy cztery dwa? Ej, my naprawdę odpadliśmy w jednej ósmej. Co jest ze mną nie tak? Lech Poznań ogólnie pokonał Juventus, Warta pokonała Manchester City, Piast pokonał Manchester United, Jagiellonia Barcelonę, a my odpadliśmy jak debile. No teraz wszystkich jedziemy. Do spodu. No patrzcie, spuszczą. <laughs> To nie wyszło. Nie umiecie tak trzymać lód w ręce? Radomiak walczy o utrzymanie jeszcze. Korona się utrzymała. Ledwo. I ogólnie wygrywa całą ligę znowu Jagiellonia. Oni wszyscy mają po dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, jak widzieliście. Widzew na drugim, pozdrawiam kanał Beehive. Zagłębie Lubin trzeci, nikogo nie znam stamtąd. No i czwarty Śląsk. D W Pokal wygrywa Górnik. Ogólnie Conference League wygrywa Zagłębie Lubin. Ligę Europy Radomiak, a Liga Mistrzów na spokojnie. Jagiellonia pokonała Piast, Warta Poznań pokonała Lecha Poznań. I znowu mieliśmy polski finał, bo Jagiellonia pokonała P S G, a Warta Poznań siedem do jednego Real Sociedad. I wygrywa Jagiellonia. Co jest z tym zespołem? Oni wszystko wygrywają, oprócz D W Pokal. A tak to wszystko. Muszę ich poprowadzić i pewnie nic nie wygrają. Ej, ale królem strzelców jest Skrzypczak. A tu jestem pewien, że to jest obrońca. No patrzcie, Mateusz Skrzypczak, Esio. <laughs> Jak to się wydarzyło?
No co?
dwadzieścia jeden bramek strzelił. W asystach Zwoliński. A zobaczmy Ligę Mistrzów. Najwięcej bramek miał Mucha. Tu powinien być Kirejczyk przecież. Czemu to aż tak boli? W asystach Badurina. A czy ktoś kogoś sprzedał? No Samu, ale fajny. Ale widzę, że nikogo nie sprzedają. To mi się podoba. Nie no, nikogo nie kupili, nikogo nie sprzedali. A nie, Gittens przeszedł do L K S-u za trzydzieści milionów. No a teraz jestem Jagiellonią i czas zepsuć ten zespół.
Kurwa
Znaczy, zobaczcie, czy wygrają Ligę Mistrzów. Ale jak ze mną nie wygrają ligi, to ja jestem problemem. A to jest Antonio Habas. Jak wygląda na Antonio Habasa. Nie uważacie? Co jest? Mecz o Superpuchar Polski. dziewiętnaście do dwudziestu w karnych. Co tu się wydarzyło? Superpuchar Polski z Górnikiem i dwanaście dziewiętnaście w karnych. To jest chore. No i remis z Koroną. <laughs> No już zaczynamy słabą grę. To jest grupa Zagłębia Lubin, to Jagiellonii, to Widzewa, to Radomiaka, a to Śląska. Śląsk ma najcięższą grupę, ale ogólnie powinno być gładko. No i pierwszy mecz z Monaco. Martwi mnie to, że ten Imaz jest coraz gorszy. Kto u nich gra? Diego Carlos, Cinco Siete Ocho. No coś tam się pozmieniało. Typowy mieszkaniec Białegostoku. Zadyma jakaś. O Nene, ale tutaj... Beznadziejne to było. Ale konterka na Imasa, on musi to wykorzystać. Przecież ten Hiszpan nigdy się nie myli. A nie mówiłem? <laughs> Ale się odbił od Nene. Akcja Nene znowu dośrodkowanie, ale to będzie bramka na Imasa i on tak wyskoczy, przecież on ma metr pięćdziesiąt. On jest malutki. To znaczy, że małe jest piękne. dwa do zera wygrywa Jagiellonia, spotkanie dupy z batem. Nie no, z wyjściem z grupy nigdy nie ma problemu, ale później zaczynają się schody. Nie no, to Jagiellonia jest jakaś O P. O i porażka. Dobra, z Juventusem. Oni mają jeden punkt. Zremisowali z Celticiem? A Gorecka tutaj gra.
No siema.
A były takie plotki. Merino? Ej, też była taka plotka. Ej, ja się zaczynam bać trochę. To jest dalej gra? Grasz? Juventus, Jagiellonia. Kto wygra? A tutaj podanie. Jezu! Jimenez! Nie, my nawet nie wyjdziemy z grupy teraz. Czemu ciągle Juventus jest przy piłce? O co chodzi? Merino, Vlahović? O, nieważne. Teraz to może zakończyć się bramką. Nene. Imaz tam przyszykowany. O Boże. Dośrodkowanie Wdowika. Pululu. Nie. Marczuk. Szczena. Nazario. Nazario do Pululu! Jeszcze dobi! Nene! Nene! Jezu! On wszystko broni! Ej, my naprawdę to przegrywamy. Jimenez! Nie! To się wydarzyło! dwa do zera! Ej, Jimenez musi trafić do Juventusu. Tak dobrze gra tutaj. Ja żadnym polskim klubem nie wygram Ligi Mistrzów. Na symulacji oni faktycznie wygrywają, ale żebym ja sterując zespół, nie ma szans. Ja nawet nie gram. Komputer steruje. No i Celtic. Jak z Celticiem jeszcze przegram. Ze Stalo przegraliśmy. Ej, oni przecież zremisowali z tym Celticiem. Ja pier... Kto tu gra? Och, Kuchn, Lotomba. Ej, kojarzę tego zawodnika też. On grał w Nicei, Young Boysach, aby nie było Hebla. Dawaj, wymyśl coś. Tutaj do Normana. Co to za Norman? No jak Celtic teraz nam zadupi bramkę. No nie wygląda to jak bramka w ogóle. <laughs> Ale ładne podanie do Pululu, Boże! On musi to wykorzystać. Dawaj, z Angolii zawodnik. Ej, żałosna to była sytuacja. Kim jest Norman? Nene. Ale go zrobił! Najbardziej mnie dziwi to, że to jest tak wyrównany mecz, a overallami się różnimy. Palma.
O, ale podał, nie wierzę! Broń! Graliśmy jeden do zera, ale naprawdę Jagiellonia gra topornie. Jagiellonia jest na piątym. Wcześniej wszystko wygrywali. Co ja robię nie tak?
Przypadkiem masz rację, Głąbie.
No z Celticiem teraz trzy do zera, z Juventusem pięć do jednego, no i z Monaco cztery jeden. We mnie jest problem. No ale czy pozostałe polskie zespoły wyszły? Zagłębie Lubin wyszło bez problemu. Widzew też. Radomiak z problemami, ale wyszedł. Śląsk też wyszedł, więc znowu wszystkie zespoły polskie wychodzą. Jagiellonia z Milanem, Zagłębie Lubin z Manchesterem City, Widzew z Liverpoolem. Jezu, same mocne ekipy. Radomiak z P S G, a Śląsk z Juventusem. To będzie tak łatwo. A teraz my z Milanem. A póki co, jak prowadzę te kluby, ani razu nie udało się pokonać zespół w jednej ósmej. I znowu w karnych było dwadzieścia do dziewiętnastu. Co jest? Ale przegraliśmy tym razem. Ale popierdolone są te puchary przecież. No, a skład Milanu. Bernardo Silva, Jimenez, Cancelo, De Jong i w sumie nic więcej się nie zmieniło. No jak znowu odpadniemy w tej jednej ósmej, to naprawdę ja się nie pozbieram.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Ale maruchy, Jezu. <laughs> Ale go zmiażdżył Wdowik. O nie, De Jong. O Jezu, nie wiem jak się ciebie czyta, ale dzięki. Podaj gdzieś, strzel, cokolwiek, uderz. Co to było? Ej, to wygląda jak bramka. To wygląda jak bramka. Powtórzę, to wygląda jak bramka. Dawaj. Najlepsza bramka, jaką widziałem. Koniec meczu, zero do zera. Pocałuję święty szalik. Kto by chciał być tym szalikiem? dwa zero. Przechodzimy w końcu. Marczuk, Marczuk. Liczę na to, że wszystkie polskie zespoły przeszły dalej. Zagłębie Lubin bez problemu pokonało City. No Widzew niestety przegrał z Liverpoolem. Śląsk pokonał Juventus, a Radomiak P S G. Zagłębie ze Śląskiem, Radomiak z Atletico, a my z Realem. Ej, trafiliśmy najgorzej. Wszyscy wypoczęci. Jezu, ten Imaz, Romanczuk. Oni się robią słabiutcy. Alcaron. Co on tu robi? A my z Realem. Harry Kane, Udogie, Arnau, a my jesteśmy po prostu u Valverde, ale tutaj podaje do Winiego. No i wycofują piłkę. I stracili piłkę, ale akcję. O, Marczuk! No czemu oni nie chcą uderzyć? No, on chciał, ale po co to zrobił? Harry Kane tutaj dośrodkowanie! Jak to miało zakończyć się bramką? No, no kim jest Norman? To największa zagadka internetu. Ale Wdowik to wjeżdża jak dzik. Tutaj, Norman, nie wiem kim jesteś. Dawaj, uderzcie! Czemu oni nie chcą uderzyć? Oni ciągle podają przed tym polem karnym, ale tutaj... No nie. Oj, mas! Ej, to nie spalony? <laughs> Koniec meczu. I wszystko zależy od symulacji. No i przy okazji porażka z Lechem. No przed drugim meczem z Realem humory świetne. A faktycznie świetne. trzy zero. Marczuk, Skrzypczak i Wdowik. Gramy w półfinale. To może się udać w końcu. Obstawiam, że z jakimś polskim zespołem zagramy. Barceloną. A bo Radomiak zagra z Zagłębiem Lubin, więc jest ogromna szansa na polski finał. Tylko żeby nam się udało. Jesteśmy na pierwszym miejscu. Wszyscy mają takie same overale, a Jagiellonia aż tak się wyróżnia. Ej, rybak.
Jakiś ryba do ciebie dzwoni.
Myślicie, że on łowi coś? Dobra, mecz z Barceloną. Kogo oni tu mają? Unala. Czemu akurat on? Antonio Silva, Kamara, Hernandez. Gramy w Białymstoku. Tak wygląda Białystok jak coś.
O Boże, on ma dziewięćdziesiąt dziewięć i tak podał? To nie mieści się w głowie. No, a Barcelona totalnie nie umie nic zrobić w tym meczu, a my tutaj już z kontrą fajną. No nie, ale ten Araujo, serio, taki nie do przejścia. Nie no, Barcelona będzie miała jedną okazję i no strzeli bramkę, już to czuję. Nie no, nie uwierzycie. Rzut karny dla Barcelony. Kto to uderza? Nawet nie wiem kto to. Kur... Wszystko zależy od symulacji. zero zero. Norman nie trafił karnego. Kto to jest? Ja po wcale nie płaczę. Zagłębie Lubin zagra w finale z Barceloną. No ciągle ten rybak do mnie pisze. Najpierw Ekstraklasa. Jagiellonia. Udało się po raz trzeci. Spada Radomiak, Korona i Stal Mielec. Korona jeszcze niedawno wygrywała a Ligę Mistrzów. Ogólnie reszta tabeli tak się prezentuje. D F B Pokal wygrywa Widzew. Conference League wygrywa Legia ze Sturm Grazem. Niesamowity finał. Ligę Europy wygrywa Górnik Zabrze, pokonując Piast. A Ligę Mistrzów Barcelona. Powstrzymali nasze polskie zespoły. No chory. No Grosicki królem strzelców. On ma czterdzieści lat. Ale czy kogoś ciekawego kupili albo sprzedali kogoś? Nie no, znowu się zapowiada na to, że nikogo nie sprzedali, nikogo nie kupili. A jeszcze zobaczmy sobie króla strzelców Ligi Mistrzów. Piękko. Mbappe miał <laughs> mniej bramek od niego, później był Munoz. Najwięcej asyst miał Munoz. To był chyba M V P tego turnieju. Ej, nie wiem do kogo przejść w sumie. Do Puszczy? Możemy przejść do tej Puszczy. Tak wygląda skład. Tylko Zapolnik trochę gorszy Cholewiak, ale tak to nawet Komar się trzyma. A on dostał w mordę. No i z kim Puszcza zagra w Lidze Mistrzów? No Puszcza już miażdży na początku. Nie będzie chyba łatwo, bo grają z Realem Sociedad, Stade Rennais i Rangersami. Tak wygląda grupa Rakowa, tak Śląska, tak Jagiellonii. A, bo oni już rozgrywają te mecze. Tak Górnika. No i pierwszy mecz z Rangersami. No ja to nikogo tutaj nie znam. Sterling, Totti? No dobra, mają kilka legend. A jeszcze Hadzi tutaj gra. Boże, ile mają ikon. <laughs> Ale go przetyrał. Zapolnik. Ale tutaj Hajda! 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 No tutaj mogło sobie próbować, ale wiadomo, że jak to się zakończy. A chyba rzutem karnym. Kur... O! Jakuba! Oni mają piłkę i się kręcą w kółko. Za każdym razem. Grają na czas. Mędy. O! Zapolnik! Dawaj, proszę! Remis. Oni nawet nie mają pewnie złotej karty w składzie. I my remisujemy. A widzę, idzie nieźle. A teraz Real Sociedad. Baleba. Ej, fajny. Ty to jesteś Baleba. On myśli, co zrobić już tak od minuty. O! Wymyślił. Hajda! Remiro! Take. Baleba! Jezu, prawie Baleba mi strzelił. Ale Zapolnik dostał piłę. Po co podałeś? A tu ktoś jest. Siemaszko. Siemaszko. dziewięćdziesiąt dziewięć overall tak podaje? Nie no, to nie może się zakończyć bramką. Jestem pewien. Naprawdę. Naprawdę.
Uff, Jezu, komar. Całe szczęście. A byłem pewien, że będzie bramka. No i remis. My nie wyjdziemy z grupy. No i porażka cztery do zera. Porażka trzy do jednego i teraz Stade Rennais. Kalimuendo. O i nagroda Puskasa tu jest. Jezu, zapolnik! Czemu on nie trafił takiej rakiety? Kalimuendo, Kalimuendo, Kalimuendo! Czemu ja się cieszę? My straciliśmy bramkę. Ale fajne ma nazwisko. Błagam, strzelcie w końcu. osiemdziesiąta piąta minuta. To ostatnia szansa. Dobra, dobrze, że przegraliśmy, serio. To są debile. Ale na symulacji możemy się odkuć. No, pierwszy mecz z Rennes, a remis. <laughs> Jakiś mecz na odkucie. Musimy teraz wygrać z Sociedad, bo inaczej koniec. O, wygraliśmy! Ostatni mecz z najsłabszym zespołem Rangersami. trzy zero. Odpadliśmy z grupy, prawda? Puszcza jest na czwartym miejscu w Bundeslidze. A co się stało z Jagiellonią? Na dwunastym. No nie wyszliśmy. Sześć punktów, zabrakło dwóch. Inne polskie zespoły. Raków wyszedł z grupy, Śląsk też. Jagiellonia nie. No i co im się stało? Górnik wyszedł. Dobra, symuluję do końca. Zobaczymy, co to będzie. Spada z ligi. Hertha, Schalke, to było wiadome. No i Ruch. Jagiellonia na piętnastym? Ja tam chyba coś zepsułem. Śląsk wygrywa całą ligę. Piast na drugim. Piast chyba ciągle jest na drugim. Warta Poznań trzecia, Raków na czwartym, a reszta tabeli tak wygląda. D F B Pokal wygrywa Górnik. Conference League, Pogoń Szczecin pokonuje Bilbao. Ligę Europy Legia Warszawa z Widzewem pięć do dwóch. No a Liga Mistrzów mogła trafić tylko do Śląska albo Górnika. No i trafiła akurat do Górnika Zabrze. Stade Rennais było w ćwierćfinale. Oni byli jacyś za mocni. Królem strzelców został Marchwiński. Kogoś sprzedali, czy kogoś kupili? No chyba znowu nie. No i polskie kluby wygrywały prawie ciągle Ligę Mistrzów, oprócz tego jednego sezonu. Ja kierując zespołem ani razu nie wygrałem. I napisz, jak wytrzymałeś do tego momentu. Pokazywałem wam kiedyś chuja. Roch.